Proszę Państwa, wielkie, wielkie zmagania od godziny 12 w południe rywalizowały ze sobą te najlepsze drużyny. 16 ekip toczyło niesłychanie zaciętą walkę w fazie grupowej. Później te niezapomniane ćwierćfinały, z których aż 3 przyniosły nam dogrywki. Później dwukrotnie dogrywka w rywalizacji półfinałowej. Jest za nami już spotkanie o trzecie miejsce, a teraz wyłoniony zostanie mistrz kraju Ligi Nike Playarena. I oto wychodzą już główni bohaterowie. Dwójka sędziowska wyprowadza ekipy Dynamik Toruń i ekipę ICAR Poker Team Lublin. Jak potoczy się to spotkanie? Zespół toruński, który przyjechał tutaj z serią 30 spotkań bez porażki, bardzo udanie zaczął fazę grupową. Dwa zwycięstwa, które dały już po dwóch seriach spotkań awans do ćwierćfinału. Wygrana z Hefalumpami Zielona Góra, później z Rodgera Team Warszawa. Później co prawda przegrali w ostatnim meczu grupowym w walce już o pierwsze miejsce i o podtrzymanie swojej serii z ekipą Spartan Leśnica Wrocław, ale odbudowali się następnie w ćwierćfinale, gromiąc pewnie 5-0 KKS Rawa Katowice. No a jak pamiętamy, mimo pewnych problemów także w meczu półfinałowym z ekipą z Białegostoku w dogrywce dobili rywali z Podlasia, strzelając kolejno 3 bramki i wygrywając to spotkanie 4-1. Jeśli chodzi o ekipę lubelską, to ta pojawiła się na tym turnieju, zajmując w turnieju kwalifikacyjnym, co prawda dopiero czwarte miejsce, ale tutaj na stadionie w Warszawie, na obiektach Warszawianki zespół lubelski jest jeszcze niepokonany. Przypomnę, oni dzisiaj inaugurowali ten turniej i ten turniej kończą. Zespół ICAR Poker Team Lublin o godzinie 12 wybiegł na płytę boiska, by zmierzyć się z dotychczasowymi mistrzami Flying Dragons Łódź i to spotkanie wygrali 3-2. Od tamtej pory niesieni animuszem, świetną grą także wygrywali z kolejnymi rywalami, choć także oczywiście musieli męczyć się w dogrywkach i w ćwierćfinale, i w półfinale, ale swój cel osiągnęli. Są już tak blisko złota. A więc kto? Czy Torunianie, którzy imponowali formą, czy też zespół lubelski, który grał bardzo efektywnie, mając także kilka świetnych postaci w swoim zespole. Oto pierwszy gwizdek w tym meczu rozpoczynają zawodnicy Dynamik Toruń i zobaczymy, jak potoczy się rywalizacja w tym najważniejszym spotkaniu 2015 roku Ligi Nike Playarena.
Zagrana piłka już przez Elsnera w okolice pola karnego. Tam próbował jego partner z drużyny zamknąć tę akcję, ale obronili się Lublinianie. Raz jeszcze Elsner podciąga z piłką, tymczasem potknął się gracz toruńskiej drużyny i będzie wznawiała grę ekipa z Lublina. Robert Susz, który także fantastycznie bronił bramki swojego zespołu, który także udowodnił, że jest absolutnie jedną z topowych postaci ekipy lubelskiej. Drużyny, która ma w swoich szeregach tę znakomitą parę Łukasz Sobiech, Erwin Sobiech, także niezwykle groźnego w ataku Piotra Barana, ale jeśli chodzi o ekipę toruńską, to przecież mamy tutaj Marcina Mrówczyńskiego, zawodnika, który był królem strzelców turnieju eliminacyjnego w Ostródzie. Jest także właśnie Krzysztof Elsner, od którego często zaczynają się akcje ofensywne ekipy toruńskiej. Zdetronizowani gracze latających smoków z Łodzi, a kto będzie ich następcą? Pierwsze minuty tej konfrontacji, no i twarda walka o przejęcie inicjatywy. Lublinianie znów nieco się cofnęli, ustawili jednak tę zaporę defensywną, która tak dobrze spisywała się w trakcie tego turnieju. Przypominam, żadnej z drużyn nie udało się ekipy lubelskiej złamać, nie udało się pokonać. Raz Elsner i fantastyczny początek w wykonaniu drużyny z Torunia. Druga minuta gry, 1-0, prowadzenie tej właśnie ekipy. Krzysztof Elsner zdobywcą bramki, jedna z tych najbardziej widowiskowo grających postaci toruńskiego teamu. 1-0. Dynamik Toruń prowadzi w finale Anno Domini 2015 roku Ligi Nike Playarena w meczu z ICAR Poker Team Lublin, ale Lublinianie nie z takich opresji wychodzili obronną ręką, potrafili odrabiać straty. Teraz właśnie Piotr Baron już walczył o piłkę, teraz rozpędzony Przemysław Skrzypczyński przewrócił się w okolicach pola karnego, ale sędziowie oczywiście nie dopatrzyli się tutaj przewinienia. Podnosi się już Skrzypczyński, 30-letni doświadczony piłkarz drużyny lubelskiej. Piąte miejsce zajęli w rozgrywkach w swoim mieście, ale udział w Mistrzostwach Polski zawdzięczają świetnej postawie w Pucharze Lublina, który wywalczyli już w tym roku. Udowodnili tym samym, że są absolutnie drużyną zasługującą na to, by w tym finale się znaleźć. Ich wyniki świadczą o tym. Ogromna odporność psychiczna także jest niezwykle mocną stroną tej drużyny, która po wygraniu dwóch pierwszych spotkań grupowych w ostatnim meczu zremisowała swój występ z ekipą Bielszowice Ruda Śląska 0-0. Później nie stracili także gola w meczu z Gloria Victis Warszawa, odprawiając z turnieju ostatniego przedstawiciela stolicy Ten mecz wygrali 1-0 po dogrywce. Później co prawda tracili bramki w rywalizacji z zespołem z Łodzi, ale potrafili każdorazowo podnieść się także doprowadzając do remisu, a potem zadając decydujący cios swojemu przeciwnikowi. Dzięki temu grają właśnie w tym meczu finałowym. Rozpoczyna już akcję zespołu toruńskiego Marcin Tokarski. Już piłka trafiła przed momentem do Paprockiego ze strony tego właśnie gracza i teraz znów Marcin Tokarski znalazł się przed bramką zespołu z Lublina. Czwarta minuta tego wielkiego finału. Teraz próbował przejąć piłkę Piotr Baran. Ta sztuka mu się nie udała, ale Lublinianie jeszcze będą tutaj czyhali, jeszcze będą czaili się na kolejne okazje, które ewentualnie przyniosą im wyrównującą bramkę. Tymczasem Torunianie, Tokarski, Tokarski, piłka wędruje ponownie do Elsnera. Najmniej sił kosztował Torunian ten marsz do finału, bowiem jako jedyni nie musieli grać dogrywki w ćwierćfinale. Później z kolei w dodatkowym czasie gry szybko strzelali bramki swoim kolejnym przeciwnikom, ekipie z Białegostoku. I teraz jest Mrówczyński. Mrówczyński ma partnerów po obu stronach. Zagrał na prawą stronę do Paprockiego. Jeszcze Mrówczyński, teraz Elsner. Elsner tym razem jednak został szybko pozbawiony piłki. Teraz Baran. Baran, jak on to zrobi? Świetnie przepuścił piłkę między nogami rywala. Baran i nie ma gola! I fantastyczna interwencja w bramce zespołu toruńskiego Dawida Łopatowskiego, który ratuje swoją drużynę. Ruszył mu tam jeszcze w sukurs Łukasz Waligóra, który już także cieszył się z trafień w tym turnieju. No i piłka tym razem przejęta znów przez ekipę ICAR Poker Team Lublin. Ponownie Piotr Baran do tyłu. Starają się dokładnie konstruować akcję Lublinianie. Tym razem zabrakło dokładnego podania. Przy piłce jest już Tokarski. Tokarski, zmiana kierunku, podanie do Mrówczyńskiego. Mrówczyński, trochę za krótko odegrana piłka. No i teraz kolejna przymiarka, tym razem uderzał drugi z braci Sobiechów, Łukasz. Szybko przesuwa się ponownie do obrony, jakiegoś urazu doznał przy tym strzale. Zbiega za linię boczną, zostaje zmieniony w tej sytuacji. 5 minut pierwszej połowy tego wielkiego finału Ligi Nike Playarena na stadionie w Warszawie za nami.
Lublinianie bardzo uważnie wiedzą, że kolejna strata piłki we własnej strefie obronnej może tutaj skutkować kolejnym straconym golem, a to już bardzo oddaliłoby ekipę z Lubelszczyzny od Mistrzostwa Polski. Ani na moment jednak nie rezygnują z niego i znów świetna sytuacja, w której Grzegorz Kamiński uderzał i znów wielkie brawa dla Dawida Łopatowskiego za znakomitą interwencję. Rzut rożny mamy dla zespołu grającego w żółtych strojach, dla ekipy lubelskiej. Jak tym razem zostanie to rozegrane? Jeszcze ponownie wstrzelona ta piłka, walczył o nią grający z numerem 18 Bartosz Nogas. A tymczasem leży na murawie Daniel Paprocki, obrońca Dynamik Toruń, który ucierpiał w tym starciu. Już sztab medyczny błyskawicznie zmierza w jego kierunku. Mamy krótką przerwę, wykorzystują to oczywiście na uzupełnienie płynów zawodnicy lubelskiej drużyny. Mamy nadzieję, że to nic poważnego, zmrożone zostaje to obolałe miejsce i mamy nadzieję, że za chwilę Daniel Paprocki będzie znów uczestniczył w zmaganiach w tym spotkaniu. Torunianie, przypomnę, mistrzowie Torunia 2014, 2015, jak burza, także przeszli przez turniej eliminacyjny w Ostródzie, gdzie ten zespół pokonał kolejno My tu po medale Poznań, później Bad Boys Szczecin, mistrzów z 2013 roku Ligi Nike Playarena. Następnie rozprawili się z Szybkimi i Wściekłymi z Pabianic, remisując w tym meczu, ale zajmując dzięki temu i tak miejsce dające awans. Później Elit Szczecin, zwycięstwo 6-3, Sucharki Białystok 7-0, Standers Płock 2-1 i także z Jakubskie Toruń 6-1 w meczu pomiędzy dwoma drużynami z miasta Kopernika. Teraz sytuacja, która przyniosła zagrożenie lubelskiej bramki, ale Robert Susz już wznawia grę wciąż do 1. 1-0 prowadzą zawodnicy toruńskiej ekipy po trafieniu Elsnera, po jego świetnej akcji piłkarza, który był tutaj ogromnie chwalony od początku tej imprezy. Zresztą od niego takiej właśnie gry tutaj oczekiwano. Był wybierany najlepszą obrońcą turnieju, który odbywał się w Ostródzie i tutaj też ma szansę być wyróżniony jedną z nagród na imprezie w Warszawie. Teraz jest Nogas, dogranie przed bramkę. Teraz bardzo dobry powrót i ratunek dla swojej drużyny z rąk Wojciecha Krzymowskiego. I teraz gwizdek sędziego przerywa tę akcję. Coraz bliżej końca pierwszej połowy tego meczu. Jeszcze około półtorej, może 2 minuty do jej zakończenia. Na razie 1-0 prowadzą torunianie i bramkarz tej drużyny Dawid Łopatowski wybija piłkę, jednak niedokładnie zza linii bocznej autem wznawiają grę zawodnicy ICAR Poker Team Lublin.
Kolejna piłka, znów próba stworzenia, wykreowania jakiejś sytuacji podbramkowej. Znów do Barana wędruje to podanie. Starał się tam nabiegać i przejąć piłkę Erwin Sobiech. Erwin Sobiech uderza i tym razem to uderzenie zablokowane przez Krzysztofa Elsnera. Ale Lublinianie jeszcze ciągle są w strefie obronnej rywali. Baran tym razem zdołał trącić tę piłkę. Kolejny raz ruszył przed momentem z tym atakiem z numerem 10 Sobiech, ale odpowiedź Torunian. No i będzie bardzo niebezpiecznie. Teraz jest okazja na drugą bramkę i tak jest. Trafia do siatki Łukasz Waligóra, a więc tuż przed zakończeniem tej pierwszej części spotkania zespół toruński zdobywa drugiego gola. No i w ten sposób bardzo zbliża się do Mistrzostwa Polski Ligi Nike Playarena 2015 roku. Teraz kolejna akcja zespołu lubelskiego. Piłka znów ucieka poza boisko. 32 mecze z rzędu bez porażki mieli do tego ostatniego spotkania grupowego z zespołem Spartan Leśnica Wrocław, ale ta porażka spowodowała, że i tak dodatkowy duch walki obudził się w tej drużynie i właśnie w fazie już pucharowej, w fazie play-off zespół zaczął grać jeszcze efektywniej. Przecież w tych dwóch spotkaniach drużyna strzeliła 9 goli, teraz już także dwa trafienia zdobyte w pierwszej połowie finału przeciw ICAR Poker Team Lublin i w tym stanie rzeczy kończy się pierwsza połowa tej finałowej rywalizacji. Na razie po golach Elsnera i Waligóry bliżsi mistrzostwa Ligi Nike Playarena 2015 zawodnicy Dynamik Toruń, ale przed nami jeszcze druga część meczu i zobaczymy, na ile ekipa lubelska będzie w stanie tutaj odmienić losy rywalizacji, na ile ten zespół będzie w stanie odrobić straty z pierwszej części meczu, która nie najlepiej ułożyła się dla lubelskiej drużyny, bo przecież mieli swoje szanse, toczyli wyrównaną grę, a to jednak przeciwnik trafił dwukrotnie do siatki i przeciwnik jest w tej chwili bardzo bliski sięgnięcia po triumf w tych rozgrywkach, ale czekamy na to, co wydarzy się w drugiej połowie tego spotkania. Doświadczona lubelska drużyna, której średnia wieku wynosi 28 lat, są średnio starsi statystycznie rzecz biorąc o 5 lat od swoich przeciwników z Torunia. To może być jeszcze ich atutem w drugiej połowie. Pojawia się Łukasz Raczkowski, potężnie zbudowany z numerem 13 w ekipie z Lublina. No i pierwszy gwizdek w drugiej odsłonie tego meczu. Czy to będzie ostatnie 10 minut tego turnieju? Przekonamy się już niebawem.
Nie mają innego wyjścia, muszą rzucić się do ofensywy. Zawodnicy lubelskiej drużyny mogą co najwyżej stracić kolejnego gola, kolejne bramki. No ale szukanie kontaktowego gola, który podbudowałby tę drużynę, który wydatnie zwiększyłby szanse, to jest ich warunek. Sine qua non teraz uderzał piłkę Erwin Sobiech i bardzo dobrze interweniuje znów Dawid Łopatowski w bramce ekipy toruńskiej. Piłka zagrana dosyć głęboko, aż pod linię środkową, trafia wreszcie do Przemysława Szczypczyńskiego. Teraz starał się rozpędzić z piłką gracz zespołu lubelskiego, ale nie udała się ta sztuka. Zostało to szybko zgaszone przez zespół z Torunia. Jeszcze wybita piłka, uciekają kolejne sekundy i torunianie nie będą się spieszyli. Dawid Łopatowski bardzo spokojnie zmierza po piłkę. Oczywiście sędziowie są wyczuleni, by nie było tutaj gry na czas. Łopatowski daleko do przodu. Tutaj Erwin Sobiech przejmuje piłkę. Już próba rozegrania jej na klepkę z Łukaszem Raczkowskim, jednak się nie powiodła. Jest z kolei Waligóra. Już także kolejni zawodnicy toruńskiej drużyny. Jakież fantastyczne uderzenie. To może być jedna absolutnie z bramek turnieju. Przepiękny gol, który zdobyty zostaje przez Marcina Mrówczyńskiego. Tak strzela król strzelców turnieju w Ostródzie. Wtedy zdobył 10 goli dla swojej drużyny. Tutaj kolejne wspaniałe uderzenie. 3-0 prowadzą w tym momencie spotkania zawodnicy Dynamik Toruń. Jakaż fantastyczna postawa właśnie w tych meczach pucharowych i w ćwierćfinale, i w półfinale, mimo tego, że białostoczanie stawili im twardy opór, doprowadzając do dogrywki, podkreślam, ale w dogrywce byli już absolutnie suwerenami zawodnicy toruńskiej ekipy. Kolejne 3 gole i teraz również 3 bramki strzelone w spotkaniu finałowym. Niczym machina znakomicie funkcjonująca ekipa toruńska miażdży kolejne przeszkody na swojej drodze. Oni do tego turnieju byli niepokonani od 17 lipca 2014 roku, natomiast na swojej ziemi w Toruniu nie przegrali z nikim od 12 maja 2014 roku. Rzeczywiście imponujący bilans. No i tutaj poza jednym meczem, kiedy podkreślam, byli już pewni awansu, kiedy tylko rozgrywała się kwestia tego, czy wejdą z pierwszego czy drugiego miejsca do ćwierćfinałów, pozwolili sobie na porażkę ze Spartanem Leśnica Wrocław. Oczywiście walczyli, ale wrocławianom lepiej ułożyło się to spotkanie. Teraz gwizdek sędziów. Łukasz Waligóra jeszcze oddał strzał, ale oczywiście nawet gdyby piłka wylądowała w siatce, ta bramka i tak nie byłaby uznana. Teraz torunianie czują się już bardzo pewnie. Ta trzybramkowa przewaga daje im ten ogromny komfort. Znów Elsner tam tańczy z piłką w środku boiska. Jeszcze rozegranie do linii bocznej.
Był z kolei Krystian Kij, on do swojego bramkarza, do Dawida Łopatowskiego. Lublinianie jeszcze starają się poprawić rezultat tego meczu, jeszcze ambitnie walczą, ale i tak dokonali wielkiej rzeczy. Przypominam, oni byli tutaj losowani w trakcie tego turnieju z czwartego koszyka. Wydawało się, że zakończą przygodę z tymi finałami 2015 roku na stadionie w Warszawie już po fazie grupowej, ale jednak hart ducha, ten świetny start do turnieju, pokonanie Flying Dragons Łódź spowodował, że nabrali optymizmu. No i rzeczywiście do tego spotkania żadna drużyna nie potrafiła sobie z nimi poradzić. Teraz wygląda na to, że może się to stać udziałem toruńskiej ekipy, która prowadzi już bardzo zdecydowanie, która prowadzi 3-0, ale Lublinianie na pewno jeszcze mają swój pomysł na grę, jeszcze będą do końca starali się strzelić choćby honorową bramkę. Teraz wyrzut piłki w kierunku Michała Sadło, ale toruńska drużyna już odzyskuje i teraz wybicie na rzut rożny, wracający tam Sobiech próbował ratować sytuację. Upływają kolejne minuty tej drugiej odsłony finału Ligi Nike Playarena na obiektach Warszawianki w stolicy naszego kraju, w tym szczególnym dniu kolejnej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. To także organizatorzy turnieju oczywiście uhonorowali w osobie Tomka Smokowskiego. Mieliśmy tutaj człowieka, który właśnie przypomniał w kilku słowach o tym, jak ważne było to wydarzenie i w dziejach Polski, i w historii Warszawy. Tymczasem pojawia się w miejsce bramkarza kolejny zawodnik z pola w lubelskiej drużynie, a więc jeszcze próbują tym tropem pójść zawodnicy z Lubelszczyzny, piłkarze ICAR Poker Team. Mają w tej chwili sześciu zawodników, ale opustoszałą bramkę. Czy to wszystko przyniesie powodzenie? Czy spróbują już niebawem oddać strzał? Kombinacyjna gra, rozegranie tej piłki. Uderzał, ale zablokowany został w tej sytuacji Erwin Sobiech. I jeszcze jedna przymiarka. Niewiele brakowało, piłka wychodzi jednak poza boisko. Na razie nie będzie powrotu między słupki Roberta Susza. Tak zdecydowali po krótkiej wymianie spojrzeń między sobą lubelscy zawodnicy. Trzeba tutaj wciąż podejmować ryzyko. Tutaj gra toczy się o złoto, o mistrzostwo tej właśnie ligi 2015 roku. Znów tam bardzo dobra interwencja Elsnera, który w ostatniej chwili sprzątnął piłkę sprzed nosa Erwinowi Sobiechowi.
Ponownie piłka trafiła do Michała Sadło. Teraz znów prowadzenie na połowę zespołu toruńskiego, ale torunianie bardzo dobrze się przesuwają. Te szyki obronne są świetnie ustawione. Lubelscy gracze rozstawieni pod bocznymi liniami. Nie ma jednak miejsca na to, by tutaj którąś z tych stron, którąś flanką podejść bliżej bramki zespołu z Torunia. Teraz niedokładne podanie i będzie szansa na gola numer 4. Tak jest, już nic nie było w stanie powstrzymać tej egzekucji, a bramkę na 4-0 zdobywa Jakub Chomicz i to już chyba definitywnie przesądza o zwycięstwie ekipy toruńskiej. Wielka, wielka radość. Fantastyczna skuteczność w tej drugiej fazie turnieju. Przypominam, 5 goli zdobytych w ćwierćfinale przeciw ekipie Rawy Katowice, 4 gole strzelone po dogrywce w meczu z ekipą Superstar Team Białystok. No i teraz już także 4 gole zdobyte w meczu finałowym z ICAR Poker Team Lublin. Nie pozostawiają złudzeń, kto tutaj zasługuje na mistrzostwo. 13 goli strzelonych. Teraz z kolei było blisko honorowej bramki dla zespołu z Lublina. Jeśli chodzi o zespół toruński w fazie grupowej, jakby oszczędzali siły, nie chcieli się wyeksploatować. 3-1 zwycięstwo z ekipą z Zielonej Góry, także zwycięstwo 2-0 z Grottgera Team Warszawa, ekipą, która w ofensywie nie potrafiła przeprowadzić widowiskowych, efektownych akcji, ale nieźle wyglądała, jeśli chodzi o defensywę. Później jeszcze dwie bramki w przegranym meczu ze Spartan Leśnica Wrocław, a więc tych 7 goli z kwalifikacji. Teraz z kolei 13 goli zdobytych już od ćwierćfinału, a więc łącznie torunianie mają już 20 zdobytych bramek w tym turnieju, a więc także świetna średnia. Zbliżają się do 3,5 goli strzelanych przeciętnie w jednym meczu zawodnicy Dynamika Toruń. Teraz niedokładne zagranie i znów próba kopnięcia piłki w kierunku pustej bramki. Lubelski zespół nie rezygnuje, jeszcze walczy o to choćby jedno trafienie, o tę jedną, jedyną bramkę w tym finałowym spotkaniu. Łukasz Sobiech zagrywał piłkę, jeszcze Erwin, jego brat, tutaj ambitnie walczył, ale już jest z kolei odpowiedź zespołu toruńskiego i 5-0 Łukasz Waligóra podwyższa prowadzenie zespołu z Torunia. Miażdży Dynamit, rozrywa swoich rywali ekipa Dynamiki Toruń i tym samym bezapelacyjnie sięga po Mistrzostwo Polski. Jeszcze raz Próbują Lublinianie. Jeszcze jeden zryw w ich wykonaniu. Oczywiście ten fakt, że grają już bez nominalnego bramkarza, powoduje, że Torunianom jest łatwiej w tej końcówce nękać tymi wypadami swoich rywali. A teraz jeszcze jedna próba, jeszcze Erwin Sobiech uderzał, nie zdołał pokonać Dawida Łopatowskiego. Jeszcze walka w narożniku boiska. Nie spoczną Lublinianie, póki nie spróbują kolejny raz. Baran odgrywa tę piłkę i mocno, ale jednak ponad bramką posłane to uderzenie i toruński zespół już za chwilę rozpocznie wielką fetę z okazji zdobycia mistrzostwa, z okazji sięgnięcia po triumf w lidze Nike Playarena 2015 roku na stadionie w Warszawie, na obiektach Warszawianki, która przed laty chełpiła się zespołem w piłkarskiej ekstraklasie. Końcowy gwizdek, wielki sukces, wielki triumf odniesiony w niezwykłym stylu przez ekipę Dynamik Toruń. Fantastyczna postawa tej drużyny, która rzeczywiście w ramach tego turnieju zaprezentowała się z jak najlepszej strony, a istotne jest to, że to co najlepsze zostawili sobie właśnie na decydujące mecze i absolutnie zdecydowanie sięgnęli po Mistrzostwo Polski Ligi Nike Playarena 2015 roku. A teraz zobaczmy tę ich wspaniałą, zasłużoną, wielką radość.